Cześć, dzisiaj będziemy robić choinkę. Do wykonania jej będziemy potrzebować patyki, różne kolorowe wstążki, nożyczki. Ja sobie już tutaj podcięłam takie długie paski, nie takie długie i malutkie. Zawiązujemy się, zawiązujemy je tuż obok siebie, tak aby wyszła nam choinka. Najpierw zaczyn- zaczynamy od najwię- najdłuższych. Zawiązujemy je na supeł, na supełek. Przysuwamy do reszty, tak żeby były bardzo blisko siebie. I tak dalej. I pamiętajcie, jak niektóre będą z- za długie, a niektóre za krótkie, potnijcie je nożycz-, potnijcie je nożyczkami, żeby wyszedł nam trójkąt. Jakby taki żagiel. Na wodzie płynie nasza choineczka. Zawiązujemy po kolei, tak żeby nie był jeden kolor obok drugiego taki sam. Żeby były różne takie właśnie kolory obok siebie i żeby też nie były te paski za daleko i za blisko też. Na przykład niektóre paski są za takie małe, więc trzeba je od, odwiązać i użyć innej, innej, innego paska. Tak, żeby nam wyszła trójkątna choineczka. I żeby była ładna oczywiście też. To zawiązuję. Hop. O. Tu bliżej. Hopla. Jeszcze ten jest taki długi. O, ten. Ten. Opla. Jeszcze ostatni. Taka piękna nasza choineczka. I, w te, I teraz, jak będą nierówne paski, żeby jak nie jest taki jakby trójkąt, to wtedy podcinamy. Mi się akurat udało prawie zrobić taki. Ale tutaj jest chyba troszkę za mało, nie? Nie wiem. Więc tak wygląda nasza choineczka i kliknijcie lajka w górę za tą choineczkę, jak Wam się podoba i pa!